Tak, no i takie rzeczy niestety przykre w życiu się też zdarzają. Niespodziewanie odszedł od nas. Na pewno wybitny, wybitny zawodnik. Trafił do PGE Skry Bełchatów jako mistrz Europy. Poprowadził grę PGE Skry Bełchatów w sezonach, w których trzykrotnie zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, graliśmy w finale Ligi Mistrzów. Po powrocie z Rosji, ku zaskoczeniu wielu, wielu ekspertów, powierzyliśmy mu rolę trenera PGE Skry Bełchatów i zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. Także no z Miguelem mamy wiele wspaniałych wspomnień o Miguelu, niestety którego z nami nie ma i myślę, że to wszystko odchodzi na bok, a przede wszystkim to jest wyraz szacunku i pamięć dla wybitnego trenera i wspaniałego człowieka. Tak, no jest niezwykle, niezwykle wyważony człowiek, który kochał siatkówkę, znał się na tej dyscyplinie, był jej pasjonatem, bardzo dużo czasu poświęcał na analizę, na pracę. W pełni profesjonalny jako zawodnik i później jako trener. Można o nim mówić tylko i wyłącznie dobrze. No tak, no to jest ten element, którym chcieliśmy zapamiętać i uczcić to wszystko, co zrobił dla klubu i przez ten sezon w PGE Skrze Bełchatów koszulka z numerem 10, czyli z numerem, w którym Miguel grał podczas swojej kariery, będzie zastrzeżona, wisząc pod sufitem hali Energia.